Nie jest to czas i moment na debiuty. Ale również nie można tego wykluczyć. Ale znowu powiem tutaj o takich przypadkach, gdzie no nie mielibyśmy wyboru i musiałby zadebiutować zawodnik na danej pozycji. Jeśli takiej sytuacji nie będzie, to raczej nie będziemy się starać zrzucić taką no, ogromną odpowiedzialność w meczach barażowych na debiutanta.
Partnerem kanału Meczyki jest Superbet. Super oferta, super promocje i super aplikacja. Superbet. Jednym słowem super. Partnerem kanału jest Media Expert, dystrybutor mistrzowskich telewizorów i projektorów marki Hisense, oficjalnego sponsora Mistrzostw Świata w piłce nożnej FIFA 2026.
Jest już gotowy trener Jan Urban. Dobry wieczór, selekcjonerze. Czy się słyszymy? Czy nas pan dobrze słyszy tutaj teraz w studiu w Warszawie?
Dobry wieczór dla was, tak?
Tak jest, dobry wieczór dla nas. To mamy nadzieję, że dla pana też.
Dobry wieczór.
A w Brukseli poranek?
Panie trenerze, to czy jakieś emocje to losowanie w panu wywołało, czy pan cały czas myśli tylko o Albanii i reszta pana nie interesuje?
No emocje ogromne, nie, no bez przesady, bez przesady. <clears throat> Losowanie jak każde inne, no mogło być lepiej, mogło być gorzej. Tak naprawdę to trudno opiniować do końca, bo to wszystko w takim czasie, kiedy zacznie się Liga Narodów, to może się bardzo pozmieniać, bo przecież po drodze są baraże do Mistrzostw Świata, które będzie grała i Szwecja, i Bośnia, również my. Także wszystko się może pozmieniać, dlatego na ten moment no nie przywiązujemy większej wagi do tego. Oczywiście no, trzeba było tutaj być i na pewno w swoim momencie przeanalizujemy, z kim będziemy grali, jak oni grają i tak dalej, i tak dalej.
No jak widać, ta Szwecja jest chyba panu pisana, bo jeżeli nie w play-offach, nie w barażach, to spotkamy się z nimi już na pewno na jesieni. Czy też pan się delikatnie uśmiechnął, widząc Szwedów z czwartego koszyka?
Nie no, faktycznie może tak się zdarzyć. Natomiast no, na pewno atrakcyjny przeciwnik, bo mają w swoich szeregach znakomitych zawodników. Wszyscy wiemy, że to nie jest normalny wynik, trudno go wytłumaczyć, jaki osiągnęli w eliminacjach do Mistrzostw Świata. Zobaczymy, jak oni się będą prezentowali właśnie w tych barażach. Czas pokaże, ale na pewno na papierze to jest bardzo, bardzo silna drużyna.
Chcę zapytać trenera też o kilka takich kwestii aktualnych. Kuba Kiwior, jego stan zdrowia. Czy mamy się czym martwić, czy on zdąży się wykurować na mecze barażowe?
Ja dokładnie nie wiem, jaką on ma kontuzję. Znaczy wiem, mięśniową, ale jak mocno i tak dalej. Z tego, co przypuszcza i Kuba, i w klubie, no to nie było jakieś mocne naderwanie mięśnia czy coś w tym rodzaju. Przewidywania są takie, że po 2 tygodniach powinien być do dyspozycji. Także wydaje mi się, że my nie powinniśmy się akurat tą kontuzją przejmować, bo jest naprawdę dosyć dużo czasu. Myślę tutaj już nie tyle o klubie, co o reprezentacji, że powinien być w pełni zdrowy, jeśli nie nastąpi jakiś nawrót. Wiemy, że kontuzje mięśniowe no, mają to do siebie, że czasami się lubią powtarzać.
Kilku kadrowiczów zmieniło kluby. Do Polski wrócił Bartek Drągowski i Przemek Wiśniewski. Pan się cieszy, że będzie miał ich teraz pan pod ręką, blisko w Łodzi?
Ja patrzę na formę zawodników, natomiast no, każdy z nich podejmuje swoje decyzje życiowe z różnych względów. Jedni zawodnicy wracają, żeby się odbudować i spróbować swoich sił ponownie. Inni być może mieli w zamiarze zostać w Polsce i dana propozycja ich interesuje. Polska Liga też to zrobiła się konkurencyjna, przynajmniej pod względem finansowym na pewno. Także będziemy ich obserwować tak, jak to robiliśmy do tej pory, tylko że grali wtedy za granicą.
Nieco ponad 40 dni zostało do tego meczu z Albanią. Czy teraz się zaczyna taki wytężony czas pracy, więcej spotkań, więcej analiz? Czy pracujecie cały czas według tego samego harmonogramu?
Nie, czym bliżej, tym częściej się spotykamy, tym częściej wyjeżdżamy, żeby oglądać bezpośrednio zawodników ze wszystkich czterech drużyn, bo najważniejsi jesteśmy my, później Albania, ale również musimy oczywiście rzucić okiem na przeciwników z drugiej pary. I tak, zaczyna się taka troszeczkę takie podróżowanie, bo tych meczów jest mnóstwo. Staramy się wybierać spotkania takie, w których no, gra najwięcej zawodników, którzy są no, w tej grupie czterech drużyn w naszych barażach.
Roman Kołtoń, trenerze. Ja takie pytanko, trener się nie da pewnie sprowokować, jeśli chodzi o młodych piłkarzy. Czy łatwo będzie wytypować nam kadrę, tą, którą trener powoła już w marcu na baraże, w kontekście tej pracy, którą trener wykonał wrzesień, październik, listopad?
Myślałem, że będziesz mówił, że dlaczego ci nie odbieram telefonu, no tak się <laughs> stało.
Ja raz zadzwoniłem, to dzwonisz pewnie.
Ale oddzwonię, na pewno oddzwonię. Przepraszam jeszcze raz, o co pytałeś?
Pytanie, czy łatwo będzie wytypować nam, dziennikarzom, po tym, jaką pracę wykonałeś wrzesień, październik, listopad, czy łatwo nam będzie wytypować twoją kadrę na marzec?
Czy będą niespodzianki?
Powiem tak, jeśli wszyscy zawodnicy będą zdrowi, to mam nadzieję, że będą również w formie, także podejrzewam, że łatwo wam będzie wytypować. Natomiast jeśli się przydarzą jakieś kontuzje, czego oczywiście sobie nie życzymy, no to wtedy będziecie mieli być może większy problem.
A z którą pozycją?
Chyba większą zabawę. <laughs> Bo wiesz, że my mamy zabawę już teraz. Czasami a to Pietuszewski, a to Potulski, a to no, troszeczkę prowokujemy sztab i trenera.
Ale ja was rozumiem, normalna rzecz, że próbujecie. Ja też bym próbował na waszym miejscu. Wydaje mi się, że na pewno nie jest to czas i moment na debiuty, ale również nie można tego wykluczyć. Ale znowu powiem tutaj o takich przypadkach, gdzie no nie mielibyśmy wyboru i musiałby zadebiutować zawodnik na danej pozycji. Jeśli takiej sytuacji nie będzie, to raczej nie będziemy się starać zrzucić taką no, ogromną odpowiedzialność w meczach barażowych na debiutanta. Ale jeśli dojdzie do takiej sytuacji, no to to zrobimy.
A nie niepokoi pana trenera sytuacja z napastnikami? No dawno nie było takiej posłuchy, jeżeli chodzi o tych ludzi będących za Robertem Lewandowskim w tej hierarchii.
Faktycznie mnie trochę martwi, rzeczywiście. Natomiast no, już w tak krótkim okresie pracy mojej z reprezentacją ta sytuacja była zmienna. Mam na myśli początek mojej pracy, kiedy wielu zawodników nie grało, a po miesiącu już zdecydowanie więcej, bo zmienili kluby. I w tym przypadku też mam nadzieję, że ci napastnicy przez te półtora miesiąca, które brakuje do baraży, po prostu będą w zdecydowanie lepszej formie i sytuacja nam się wyklaruje. Oby tak się stało.
Janek, a takie pytanie w związku z ostatnimi tygodniami, a może i powiedzieć miesiącami, że Bednarek czy Zieliński absolutnie w życiowej formie. To też tak ważne, że tak kluczowi piłkarze no, są w takiej dyspozycji w klubach?
Oczywiście, że ważne, natomiast mnie interesuje, żeby utrzymali taką formę do meczy barażowych z reprezentacją, bo faktycznie, tak jak powiedziałeś, grają znakomicie, zbierają bardzo dobre recenzje. No nie tylko się cieszyć, natomiast no, mnie interesuje ta forma na mecze barażowe. Zresztą nie tylko mnie, podejrzewam, że każdego kibica polskiej reprezentacji interesuje, aby zawodnicy na te baraże przyjechali w jak najlepszej dyspozycji i ja też o tym myślę, żeby utrzymali tą formę ci, którzy w niej są, jak najdłużej. Natomiast no, są różne przypadki, nawet teraz. No, ktoś był w formie, tak jak, no nie wiem, Kamyk na początku, teraz może troszeczkę no nie jest w takiej wyśmienitej dyspozycji jak na początku ligi i mam nadzieję, że znowu to się zmieni, bo tak się dzieje po prostu w piłce, że są jakieś wahania formy i jak mają one być wśród tych zawodników, którzy w tej chwili są w bardzo dobrej formie, to niech będą jak najmniejsze.
Panie trenerze, dostaję już informację, że musimy niestety kończyć nasze łączenie. Dziękujemy serdecznie, że w ogóle z nami się pan połączył.
Dziękuję.
Życzymy miłego wieczoru w Brukseli i do zobaczenia podczas marcowego zgrupowania reprezentacji Polski.
Dziękuję, do widzenia.